Cześć! Witam Was w pierwszym w grudniu odcinku programu informacyjnego. Do końca roku zostało nam jeszcze 27 dni i 4 odcinki razem z dzisiejszym. Mozilla zamierza pozbyć się Thunderbirda. Klient poczty podobno nie ma takiego potencjału jak Firefox i jest przez to rozwijany dużo wolniej. Chętnych na kupno projektu nie brakuje. Wśród nich jest firma SoftMaker. Thunderbird jest już częścią jej pakietu biurowego. Oprogramowanie Crimson zastąpiło sterowniki Catalyst do Radeonów. Karty są dzięki temu oszczędniejsze i wydajniejsze. Miały jednak problem z kontrolą temperatury, ale łatka już została wydana. AMD twierdzi, że żadna karta nie ucierpiała. Pozostaje więc grać, a jest w co. 1 grudnia do sklepów trafiła trzecia część Just Cause, czyli przygodowej gry akcji w otwartym świecie na nowe konsole i pecety. Powrót Rico gwarantuje mnóstwo wybuchów i to takich w hollywoodzkim stylu. Miłośnicy RPG mogą za to pobrać za darmo Jade Empire ze sklepu Origin. Jeśli ktoś tęskni za pierwszym Falloutem, powinien śledzić projekt Fallout The Story. Fani gry z 1997 roku odtwarzają ją na silniku 3D. Na dobroprogramowych blogach pojawiła się już recenzja komputera za $5. Chodzi oczywiście o Raspberry Pi Zero. To maleństwo naprawdę dużo potrafi. Ostatnia aktualizacja Creative Cloud przyniosła nowy program, co nie zdarza się często. Adobe Fuse służy do modelowania postaci i jest dziecinnie prosty w obsłudze. Na razie można korzystać z niego za darmo. Tymczasem do Photoshopa wróciły filtr farby olejne, Illustrator dostał nowe narzędzia typograficzne, a w przyszłym roku Flash Professional zmieni nazwę na Animate. W końcu produkt Macromedii wyrósł na uniwersalny program do animacji. Warto też wspomnieć, że Windows 10 Mobile zakończy życie wcześniej niż początkowo zakładano, bo 9 stycznia 2018 roku. Ciekawe, czy w ogóle dotrze do starszych Lumii do tego czasu. Steve Ballmer domaga się aplikacji z Androida na Windows Mobile. Jego zdaniem uniwersalne aplikacje nie przyciągną deweloperów
Developers, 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 developers.
i sklep nadal będzie świecił pustkami. Na koniec coś o butach. Firma Shiftwear zamierza produkować buty sportowe, których wygląd każdy będzie mógł zmienić i to w dowolnym momencie. Zostaną na nich zamontowane kolorowe, elastyczne ekrany typu e-papier. Buty są podobno wodoodporne i można je wybrać w pralce. Wzór zmieniamy oczywiście za pomocą aplikacji mobilnej.
Rock it. Share it. Sell it.
The curved electronic surface of Shiftwear's sneakers lights up with colors, pictures, and animations you choose.
I tym sposobem mamy kolejny gadżet do ładowania. Do zobaczenia za tydzień i pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału.